Nazywam się Ryszard Twarkowski i jestem lekarzem medycyny estetycznej w klinice Crystal Beauty. U naszej pierwszej pacjentki podaliśmy botoks w okolicy lwich, zmarszczki i kurzych łapek. Taki zabieg polecam osobom, które chciałyby ograniczyć ruchomość swojej skóry, aby przeciwdziałać powstawaniu zmarszczek. U naszej pacjentki zastosowaliśmy implantację nici gładkich w obrębie policzków. Nasza pacjentka zgłaszała, że skóra w tej okolicy jest dla niej bardzo wiotka, nie czuła się usatysfakcjonowana z tym, jak ona wygląda. Dlatego też chcieliśmy zagęścić jej skórę, aby dać jej pożądany efekt. Z naszą pacjentką będziemy się widzieć za 2 tygodnie na kontroli w celu sprawdzenia, czy korekta zmarszczek jest dla niej w pełni satysfakcjonująca.